Na pewno jest to chwila wyjątkowa, chwila, na którą czekaliśmy z drżeniem serca. Czekaliśmy dlatego, że są to dokumenty wyjątkowej wagi, pomijam ich wartość, ale są to dokumenty niepowtarzalne, jedyne, a wystawiane dwa łącznie w jednym czasie, w jednym miejscu są rzeczywiście wielkim wydarzeniem, chyba historycznym w historii miasta i dziś 1 lutego z okazji właśnie 600-lecia rocznicy 600-lecia Pokoju Toruńskiego, tym bardziej jest to cenne i to ważne. Są to oryginalne dokumenty traktatowe pierwszego i drugiego Pokoju Toruńskiego.
Panie prezydencie, miał pan tremę, jak pan trzymał te dokumenty?
No, na pewno jest to duże wrażenie trzymać w ręku oryginały dokumentów sprzed 600 lat, z 1411 i nieco młodsze z 1466 roku, traktaty pokojowe pokojów zawieranych między ówczesnymi władcami polskimi, litewskimi, a władcami krzyżackimi. Od dzisiaj można oglądać te traktaty w budynku Muzeum Okręgowego w Ratuszu Staromiejskim. Wrażenie jest duże, chociaż bardzo podobne wrażenie miałem już raz w życiu, kiedy to niespełna półtora roku temu miałem możliwość dotknięcia słynnego dzwonu wolności w Filadelfii w Stanach Zjednoczonych, a taką okazję miewa rocznie kilka, czasami kilkanaście osób zaledwie, a odwiedza przecież to miejsce wiele milionów osób rocznie. Dzięki stawiennictwu burmistrza miasta Filadelfii miałem taką sposobność, a więc to są te historyczne w życiu bardzo dobrze zapadające w pamięć momenty.
Pierwszy pokój toruński podpisany został tylko przez stronę polską 1 lutego. Dziś mamy rocznicę, jak tutaj pan Grabowski mówił, podpisania tej strony polskiej, ponieważ zakon zwlekał z pieczęciami. Dopiero w maju podpisano, znaczy jakby wymieniono się dokumentami w Złotorii. Natomiast drugi pokój toruński, znaczy rokowania w Toruniu trwały już od 1464 roku, więc jakby 2 lata długich, trudnych rozmów. Tutaj byli negocjatorami nawet przedstawiciele Hanzy, bo dla nich też korzystne było zakończyć wojnę, która trwała długie lata, dla ich finansów, zdaje się, przede wszystkim. I w 466 roku już jakby sfinalizowano ten traktat w Dworze Artusa.